Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom czwarty. Czyta Ojciec I Roburski 13 października. Śmierć i kanonizacja Świętego Franciszka. Lekcja. Po 20 zaś latach, od chwili, gdy Święty Franciszek, ów mąż apostolski, tak doskonale przylgnął do Chrystusa, idąc śladami apostołów i przyjmując styl ich życia. Odszedł bardzo szczęśliwie do Chrystusa w 1226 roku od wcielenia pańskiego w niedzielę 4 października i po wielu trudach osiągnął odpoczynek wieczny godnie stając przed obliczem swojego Pana Jeden z jego uczniów słynący ze świętości widział, że dusza jego pod postacią promiennej gwiazdy rozsiewającej nad bezmiarem wód blask słoneczny uniesiona przez mały, biały obłok, wstąpiła wprost do nieba. Wiele pracował w winnicy pańskiej. Był pilny i żarliwy w modlitwach, postach, czuwaniach, kazaniach i podróżach apostolskich, w troskliwości i współczuciu dla bliźnich, we wzgardzie dla siebie samego i to od początku swego nawrócenia, aż do dnia, w którym odszedł do Chrystusa, którego kochał całym sercem. A mając duszę ciągle oddaną rozważaniom o nim, wielbił go wszystkimi swoimi słowami i wysławiał wielką liczbę swych owocnych czynów. Tak bowiem żarliwie i serdecznie kochał Boga, że słysząc Jego imię, roztkliwiał się wewnętrznie, a na zewnątrz wybuchał, mówiąc: że niebo i ziemia powinny się kłaniać na dźwięk imienia Pana. Z legendy trzech towarzyszy. Medytacja. Ziemska droga świętego Franciszka dobiegła końca. Minęło 20 lat od jego nawrócenia, teraz wszystko się odmieniło. Święty Franciszek, kiedyś samotny, opuszczony, niezrozumiany i wyśmiewany, opuszczał ten świat w zupełnie innej sytuacji. Najpierw otaczał go Kościół święty, obecny w osobach biskupa Syżu a późniejszego papieża Grzegorza IX i kardynałów. Święty Franciszek swoim życiem tchnął w Kościół ogromny powiew ewangelicznej mocy i świeżości. Przywrócił Kościołowi blask ewangelicznego życia pełnego radości, prostoty i nieznającego kompromisu ze złem. Święty Franciszek odchodził do Pana w otoczeniu swoich współbraci. Kiedyś zaczynał sam, nie przypuszczając nawet, że Bóg zechce go uczynić patriarchą zakonu braci mniejszych. Wokół siebie miał swych najwierniejszych towarzyszy, Leona, Rufina, ale i setki braci, którzy rozpierzchli się po całej Europie głosząc Ewangelię tak, jak on ich tego nauczył. Blisko Porcjunkuli w Sandamiano. Świętego Franciszka wraz z siostrami żegnała święta Klara, jego najwierniejsza roślinka. Święta Klara też nie była sama, z nią było już wiele klasztorów ubogich sióstr, z mniszkami zachowującymi najwyższe ubóstwo i kontemplacyjne ideał życia. Wreszcie Franciszka otaczały niezliczone rzesze osób świeckich. Ich też święty Franciszek obdarzył nowym ideałem, nadzieją wśród codziennych trudów. Ci ludzie pamiętali doskonale, jak narzucane w swoim kierunku kamienie i drwinę Franciszek odpowiadał przebaczeniem i pokojem. W społeczeństwo pełne wojen, konfliktów i podziałów Franciszek wniósł na stałe ideał braterstwa, solidarności i pokoju. Aserz żegnający świętego Franciszka był już za jego przyczyną innym miastem. Święty Franciszek odszedł do pana zupełnie upodobniony do Chrystusa. To miłość przemieniła miłującego w umiłowanego. U świętego Franciszka było to tak intensywne, że aż stało się widoczne na zewnątrz. Po szczęśliwym zgonie wszyscy obecni bracia i wielka liczba świeckich w sposób oczywisty widzieli jego ciało ozdobione stygmatami Chrystusa. Widzieli na rękach i nogach nie ślady gwoździ, lecz wręcz same gwoździe utworzone z ciała i tkwiące w jego ciele, mające kolor ciemnego żelaza. Na prawym boku, jakby przebitym włóczniom, była czerwona blizna, otaczająca prawdziwą i widoczną ranę, z której często za jego życia sączyła się święta krew. Święty Franciszek wypełnił do końca polecenie z krzyża San Damiano. Odbudował świątynię swego serca, stał się widzialnym miejscem Bożej Obecności. Jego ciało stało się przezroczyste dla Jezusa w nim mieszkającego, w dwa lata po jego śmierci, papież Grzegorz IX, po zasięgnięciu opinii kardynałów i wielu prałatów, zbadawszy i potwierdziwszy cuda, które pan zdziałał za wstawiennictwem błogosławionego Franciszka, wpisał go na listę świętych i polecił uroczyście obchodzić jako święto rocznicę jego śmierci. Stało się to w Asyżu w obecności wielkiej liczby prałatów i wielkiego tłumu książąt baronów i niezliczonych wiernych przybyłych z różnych stron świata na wezwanie papieża który zwołał ich na tę uroczystość w roku pańskim 1228 drugim swego pontyfikatu święty franciszek osiągnął najwyższą palmę został świętym i właśnie dzięki temu może przemawiać do nas nieustannie Aż po dzień dzisiejszy. Oracjo. Prosimy Cię Panie o szczęśliwą godzinę naszej śmierci. Pomóż nam pamiętać o tym, że każdy dzień przybliża nas do tego dnia, kiedy przejdziemy przez bramę życia i śmierci po to, aby spotkać się z Tobą.